Cześć! W tej części naszych warsztatów pokażę Wam, jak stworzyć poszewkę na poduszkę z koszuli. Ja tutaj mam męską koszulę, której no, już nikt nie będzie używał. I z tej koszuli powstanie poszewka na poduszkę. Moja poduszka jest, tak jak wspomniałam w poprzednim filmiku, w wielkości czterdzieści na czterdzieści centymetrów. I zaczynamy od tego, że najlepiej prasujemy koszulę, tak żeby ona była całkowicie płaska. Układamy ją na płaskiej powierzchni, ja mam ją położoną na stole. Następnym krokiem jest przyłożenie naszej poduszki w miejscu, z której chcemy, żeby, z którego chcemy, żeby powstała e, poszewka. Ja wykorzystam kieszonkę, tutaj jest taki ładny akcent, także to będzie front mojej poduszki. Układam ją, biorę flamaster i zaznaczam wielkość poduszki, poszewki. Musimy dać sobie zapas, czyli rysujemy szerszą część. Ja tutaj dałam tak około dwóch do dwóch i pół centymetra zapasu. Czyli musimy zrobić poszewkę szerszą niż realnie jest nasza poduszka. Zaznaczam. Z każdej strony musi być obrysowane. Ja to robię w tej chwili na frontowej części, czyli po zdjęciu poduszki mam idealnie zaprezentowaną tą część, którą chcę wykorzystać. Ja dla ułatwienia poprzypinałam sobie tutaj szpilki. Szpilki trzymają mi materiał z jednej i z drugiej strony stabilnie. To mi ułatwi wycinanie koszuli. Po to, żeby ten materiał mi się nie rozchodził, te szpilki mi będą przytrzymywały te dwie części materiału. W tej y, części mogą Wam pomóc rodzice. Ogólnie nie musicie tego robić, jeżeli jesteście tak zręczni, że wytniecie w równej wersji te y, dwa kawałki materiału, czyli przód i tył koszuli. No i przystępujemy do obcinania. Ja tutaj mam łatwo, bo koszula jest w kratkę, także po tych kratkach mogę sobie fajnie to powycinać. Śmiało. O, o, musicie mieć dobre nożyczki. Nożyczki muszą być ostre, żeby ten materiał bez problemu przeciąć. W tej części też może pomóc osoba oczywiście dorosła, ale sami też możecie próbować swoich sił. Przyznam, że nie staram się robić tego jakoś wybitnie równo, ponieważ ten zapas, o którym wspomniałam, te dwa i pół centymetra, schowają nam się potem w środku i tego nie będzie widać. Także zostanie tylko równa krawędź materiału, ale do tego zaraz przejdziemy.
Ok. Tak wygląda materiał, na którym będziemy pracować. W tym momencie y, trzeba poodpinać wszystkie szpilki. Dlaczego? Dlatego, że ogólnie wszystko, co, co szyjemy, szyjemy po lewej stronie materiału, po to, żeby było to estetycznie wykonane. Czyli teraz po odpięciu tych wszystkich szpilek będziemy musieli odwrócić materiały jeden i drugi, czyli przód i tył naszej poszewki na lewą stronę. Ok, szpilki są poodpinane. I teraz, tak jak wspomniałam, rozdzielamy nasz materiał na dwie części i odwracamy go na lewą stronę. I front również. I składamy ponownie jeden do drugiego w miarę równo, tak żeby krawędzie się ze sobą łączyły. Ja tutaj mam kieszonkę, także też muszę na nią uważać. Rozprostować i niestety ponownie musimy sobie ten materiał spiąć szpilkami, po to, żeby on był stabilny, żebyśmy łatwiej mogli przeszyć wszystkie krawędzie.
Tutaj też daję sobie zaplecze tak około centymetra odstępu, no bo przeszywać będziemy po zewnętrznej krawędzi szpilek. Po to właśnie robiliśmy ten zapas materiału, żebyśmy spokojnie, swobodnie mieli przestrzeń do szycia. Ja tutaj przypinam dość gęsto te szpilki, bo wolę, żeby materiał był stabilny, ale Wy nie musicie tak gęsto, jak sprawdzicie, jak Wam będzie wygodnie. Możecie też robić to pojedynczo, czyli najpierw pierwsza krawędź i przeszyć, potem druga krawędź i przeszyć. Ja akurat zrobię to od razu. Ok, już mamy przepiętą całą poszewkę z każdej strony i teraz przystępujemy do szycia. Od której strony chcecie, można y, zacząć. I w tej wersji poduszki mamy bardzo y, fajną rzecz, ponieważ nie musimy zostawiać żadnej wolnej przestrzeni z boku. Dlaczego? Dlatego, że naszą poduszkę będziemy wkładali w miejscu, gdzie rozpina się koszula. I tutaj mamy y, takie ułatwienie, udogodnienie, nie musimy wstawiać żadnego suwaczka, żadnych dodatkowych guzików, tylko tym frontalnym miejscem będziemy poduszkę do środka wkładali. Przystępujemy do szycia. Ja sobie wcześniej już nawlekłam nitkę na igłę, zrobiłam supełek na końcu i na początku zrobimy fastrygę. Co to jest fastryga? Fastryga to jest takie pierwsze przeszycie materiału, które będzie go trzymało. Fastrygę robimy w następujący sposób. Wbijając igłę, przeciągając nitkę i z drugiej strony wbijam igłę, przeciągam nitkę. I taką fastrygę robię, staram się zrobić w równej linii, tak żeby ona była równo, po linii prostej. Następną, e, następnym ściegiem, jakiego użyjemy, będzie nad fastrygą, troszkę wyżej niż fastryga lub troszkę niżej, w zależności jak wolicie. Taki ścieg, który, w którym wbijamy igłę z przodu, wyjmujemy z drugiej strony i teraz przeszywamy troszeczkę dalej Wyjmujemy igłę z drugiej strony i wracamy na początek poprzedniego wbicia. I tutaj tworzy nam się już taka stabilna, stabilne przeszycie. O, tutaj mi się zaczepiło o szpilkę. I staram się też zrobić to w miarę równo. Do przodu, do tyłu. I teraz znowu do przodu i do tyłu. Też nie musi być to jakoś wybitnie, no, nikt z nas nie szyje na co dzień, także nie martwmy się. Zobaczcie, mi też krzywo wychodzi. Nie martwmy się tym ściegiem, który nie jest jakoś wybitnie prosty ani piękny. Pamiętajmy, że szyjemy po lewej stronie naszej poszewki, czyli jak na końcu odwrócimy poszewkę na prawą stronę, tego ściegu w ogóle nie będzie widać. Także śmiało. No na pewno łatwiej byłoby to przeszyć na maszynie do szycia, ale też nie każdy z nas ma maszynę i nie każdy na maszynie potrafi szyć. Także robimy tak, jak potrafimy, tak jak nam wyjdzie, staramy się, żeby było jak najlepiej, ale bez spinki. I śmiało przeszywamy sobie dookoła całą poszewkę. Dobrze, poszewka jest już przeszyta z każdej strony i teraz pozostaje nam powyciąganie szpilek, tak żeby żadnej nie pominąć.
Sprawdzam jeszcze, czy żadna szpilka nie została. I teraz tak, rozpinam naszą poszewkę i muszę ją odwrócić na prawą stronę. Odwracamy, odwracamy. Mhm. Poprawiamy rogi, tak żeby ona się ułożyła. Najlepiej jeszcze po szyciu jest ją jeszcze raz uprasować, ale ja teraz tego nie będę robiła. I wkładamy naszą poduszkę w uszytą poszewkę. Ułożymy, tak żeby z każdej strony była równo. Kieszonkę sobie poprawiam, zapinam i ozdobna poduszka wygląda w taki sposób. Mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić przy szyciu swojej pierwszej poszewki na poduszkę. Do zobaczenia jutro.